Black Friday. osiem cztery motogodziny. Była dobra przecena na ciągnik i nawigację. Oczywiście u nas nawigacja jest tak skonfigurowana, że w każdej chwili tutaj może wlecieć sześćset. Nawet sam monitor klient może dokupić, takie tutaj było życzenie. Niebieska nitka pod kolor Smurfa. Wszędzie foliki. Montaż profesjonalny. Wszystko ukryte. Czy jedziemy do tyłu, czy do przodu. Nawigacja sobie radzi. Ale bardzo fajny zakup, tak jak pokazywałem. osiem i pół motogodziny. Była promocja w NaviPolska, to trzeba korzystać. <laughs> Że tak to się prezentuje. Chwilę tutaj pokażę jeszcze. Oczywiście współczesna elektronika. Super fotel. To tak od nas. Gratulujemy oczywiście udanego zakupu. Maszyna aż gwiżdże. Pachnie nowością. Starter już włożony w nawigację. Także pozdrawiamy Dominika i całą ekipę. I życzymy oczywiście bezawaryjności wszelkich systemów i dalszej udanej współpracy, bo to już <laughs> stały klient nasz. Także do miłego, tym akcentem, niebieską nitką i smerfem. Siema!